Dzisiaj sobie gramy Brawl Starsa. Nie wiecie, co wylosowałem, bo wylosowałem kiełka nie z mega skrzyni, ale jakiejś małej czy dużej, nie wiem jakiej. Ale wylosowałem kiełka, więc jestem bardzo zadowolony. I subskrybuj se, łapkuj se, robimy 15 tysięcy. Wątpię, czy mi bije się te 15 tysięcy, bo naprawdę mi na tym zależy, bo ja wszystko to robię dla was. Naprawdę mi na tym zależy, więc kliknij sobie tą łapę i będzie okej. I jeszcze like, i jeszcze dzwoneczek i my sobie będziemy grać z kiełkiem. Więc bardzo fajnie. Muszę coś innego. Razy papier. Znaczy, no, nie o to mi chodzi, że papier mi potrzebny jest, ale tylko, no nie wiesz, muszę ustawić kamerkę, żeby nie było jak byle co. Nie, nie muszę to, niestety. Nie będę widział, ile czasu to będzie, ale będę grał fajnie. Okej. Zała, okej. Teraz gramy sobie solo. Będziemy robić zadanka dzisiaj. Okej. Teraz, ojej, ja nie idę do tyka. Albo w sumie zabiję go na easy. Easy peasy. Na easy peasy. Easy peasy. Zabity. <gasps> 8 HP mam. 8 HP miałem. Widzieliście to? Prawie zginąłem, ale prawie... Ja zabiłem go, ale prawie mnie zabił wtedy. O nie, ty? To ja jeszcze się nie widziałem. Nowiutko. Ze synko. Nie bij mnie tylko, bo ty jesteś na daleko, więc nie jest aż tak kolorowo. Bang, zablokowana jesteś. Zapowiedz na to. Odet. To od razu muszę ginąć. Nie lubię tej gry, ale jakoś gram. Muszę dokończyć tą grę, bo ja to nie mogę grać. Tą grę to jest... Ja mam takiego kiełka i ja